Czwartek, 21 stycznia 2021 roku. Dwa razy numer 21. Ja na numerologii się nie znam, więc nie wiem, co te numery mogą oznaczać. W każdym razie witam serdecznie wszystkich słuchaczy w dzisiejszym nagraniu, które będzie interesujące dla protestantów, jak i dla katolików, ponieważ protestanci, którzy twierdzą sola scriptura, i ja to popieram, podczas gdy katolicy twierdzą, że tylko Kościół, no bo Kościół nie kłamie. Kościół może nie kłamie, ale jego kapłani kłamią jak z nut. I Kościół wraz z tymi kłamliwymi kapłanami strzyże was, wiernych parafian, jak baranów. I to równo. I nie ma tam zmiłuj się, o Panie. W dzisiejszym nagraniu chcę poruszyć temat relikwii, no bo właśnie skąd te relikwie mają taką moc wręcz magiczną, a wiemy, że przecież Bóg wszystko to, co dotyczy magii, tym się brzydzi i zakazuje tego, prawda? Jednakże w kościele rzymskokatolickim, no niestety tej magii nie brakuje, która to właśnie znajduje się, ta magiczna moc właśnie w tak zwanych relikwiach, których no jest pełno w kościołach katolickich. I tu na przykład polecam nagranie, potem może wkleję z kanału Boże Wariaty, gdzie jest akurat omawiane o relikwii na temat właśnie kości ludzkich, których no, z takim wielkim kultem i szacunkiem jest Kościół oddaje. Poza tym tych relikwii jest więcej, jak i tam jeszcze święta krew w monstracji, już nie pamiętam którego świętego, może potem jak znajdę w internecie to wkleję, bo to jest gdzieś tutaj we Włoszech, tylko już nie pamiętam o jakie imię, o kogo chodziło dokładnie. W każdym razie, no tak jak powiedziałem, tych relikwii nie brakuje. Skąd w ogóle się wzięła taka jakaś ideologia, że jakieś martwe narzędzia mogą posiadać jakąś boską moc, moc leczenia, moc powiedzmy wyganiania nawet dzięki właśnie jakimś tam relikwiom. Nie tylko można uzdrawiać, ale wyganiać ponoć i demony. Więc tak, na początek może proponuję, żeby zerknąć do Dziejów Apostolskich, Zobaczmy sobie do takiego znanego fragmentu z 17 rozdziału Dziejów Apostolskich, prawda? Od wersetu będziemy czytać 10, bo i nagłówek ma tytuł W Berei. Natychmiast w nocy bracia wysłali Pawła i Sylasa do Berei. Kiedy tam przybyli, poszli do synagogi Żydów. Ci byli szlachetniejsi od Tesaloniczan, przyjęli naukę z całą gorliwością i codziennie badali pisma, czy istotnie tak jest. Czyli takie powiedzenie właśnie, bądźmy jak Berejczycy, prawda? Sprawdzajmy wszystko to, co nas nauczają. Kapłani, nie kapłani, ktokolwiek naucza nas na temat tego, co mamy zapisane właśnie w Słowie Bożym, w Biblii, tak? I dzisiaj właśnie w ten sposób będziemy sprawdzać to, co zostało zapisane w Dziejach Apostolskich. Wiemy, że napisał je Łukasz, tak, ten sam autor, który napisał Ewangelia Łukasza, prawda? Ale zanim przejdziemy do następnego fragmentu, chciałbym coś powiedzieć. To już sami możecie sobie też sprawdzić, nie będę już tutaj teraz szukał. Chodzi oczywiście o księgę proroka Jeremiasza, 8 rozdział i 8 werset, gdzie po prostu jest napisane, że po prostu miało miejsce fałszerstwo, że po prostu pisarze fałszowali pisma, które przepisywali, prawda? Więc nie ma co się dziwić, że i dzisiaj ma to miejsce, że na przykład w dzisiejszych przekładach biblijnych pewne słowa są celowo źle albo przetłumaczone, albo pewnych słów po prostu brakuje, ich nie ma. A są też i takie przypadki, że znikają całe wersety, prawda? Jeśli chodzi przynajmniej o Biblię Tysiąclecia. Także co do tego fałszerstwa nie ma co się dziwić, więc ja też wcale bym się nie zdziwił, jakby Kościół katolicki, który wydaje na przykład Biblię Tysiąclecia, w tych przekładach na przykład też byłoby coś pozmieniane celowo, a nawet i dodane, jakiś opis, jakieś zdarzenie mogłoby być po prostu, no niestety troszeczkę zafałszowane, tak? Wcale bym się nie zdziwił, nie mówię, że akurat tak jest na 100%, ale mogłoby być. Więc przyjrzyjmy się teraz właśnie do Dziejów Apostolskich z 5 rozdziału.
I tutaj sobie zobaczmy, nagłówek jest taki: cuda czynione przez apostołów. Od 12 wersetu, 5 rozdział, Dzieje Apostolskie. Wiele znaków i cudów działo się wśród ludu przez ręce apostołów. Trzymali się wszyscy razem w krużganku Salomona, a z obcych nikt nie miał odwagi dołączyć się do nich, lud zaś ich wychwalał. Coraz bardziej też rosła liczba mężczyzn i kobiet przyjmujących wiarę w Pana. Uwaga, kluczowe teraz słowa. Wynoszono też chorych na ulicę i kładziono na łożach i noszach, aby choć cień przechodzącego Piotra padł na któregoś z nich. Także z miast sąsiednich zbiegały się wielkie rzesze do Jeruzalem, znosząc chorych i dręczonych przez duchy nieczyste, a wszyscy doznawali uzdrowienia. Tylko jak tego uzdrowienia doznawali? Bo teraz właśnie tutaj Kościół naucza na podstawie tego fragmentu, gdzie pisze, że wynoszono też chorych na ulicę i kładziono na łożach i noszach, aby choć cień przechodzącego Piotra padł na któregoś z nich. I teraz, czy cień przechodzącego Piotra może kogośkolwiek uzdrowić i może z niego wypędzić demony? Nie wiem, bo nie mogłem teraz znaleźć tych wersetów, ale to tak coś mi się, jak to się mówi, mi świta, że chyba też było coś na temat apostoła Pawła, tak? Na temat opasek, tak samo, tak? Że cień, który padł na opaski, te opaski miały moc uzdrawiającą. Do tego jeszcze sobie przejdziemy. Teraz chciałbym, żebyśmy sobie przeczytali, skoro to już przeczytałem, to przeczytajmy sobie teraz właśnie z Ewangelii, to będzie Marka, no bo oczywiście czy szaty, jakiekolwiek ubrania, jakieś tam powiedzmy opaski, apaszki, czy mogą mieć moc uzdrawiania i wypędzania demonów? Przecież to jest naprawdę już magia. Jeśli jakieś takie martwe przedmioty mogą czynić takie cuda. Ale dobrze, zobaczmy sobie do Ewangelii Marka. Miałem tutaj przeczytać Marka, od którego? Piąty rozdział. Piąty rozdział. <clears throat> Zobaczmy sobie piąty rozdział i od 25 wersetu. Piąty rozdział od 25 wersetu. Tak? No tak. Więc my sobie tutaj zaczniemy tak. I natychmiast wstał wobec nich, wziąć, ale czekaj.
A, bo to nie jest ta Ewangelia, jak to mi się dziwiłem się, coś tu nie tak. Więc tak, Ewangelia Marka, 5 rozdział, od wersetu 25 czytamy tak. Bo tu oczywiście nagłówek jest kobieta cierpiąca na krwotok, każdy z was zna, no, ale nie będę wszystkiego czytał. A pewna kobieta od 12 lat cierpiała na upływ krwi. Wiele wycierpiała od różnych lekarzy i całe swe mienie wydała, a nic jej nie pomogło, lecz miała się jeszcze gorzej. Posłyszała o Jezusie, więc weszła z tyłu między tłum i dotknęła się jego płaszcza. Mówiła bowiem, żebym choć dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa. Zaraz też ustał jej krwotok i poczuła w swym ciele, że jest uleczona z dolegliwości. A Jezus natychmiast uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd cię ciska, a pytasz, kto mnie dotknął. Trochę mnie to dziwi też, bo Jezus mówi, kto dotknął się mojego płaszcza, to tutaj powinni odpowiedzieć apostołowie, że no, tłum na ciebie naciska, ty się pytasz, kto twojego płaszcza dotknął. Jednakże oni to odpowiadają tak, apostołowie. Odpowiedzieli mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd cię ściska, a pytasz, kto mnie dotknął. Jezus mówi, kto dotknął mojego płaszcza? A oni mówią, pyta się, kto mnie dotknął. No ale dobrze, tu już w to nie wnikając, niech będzie, że ta kobieta dotknęła się jego płaszcza. Oczywiście w Ewangelii Łukasza ten sam opis mówi, że ta kobieta dotknęła się jego frędzli. No ale zobaczmy do Łukasza, to jest 8 rozdział. Ewangelia Łukasza, 8 rozdział i od wersetu 43 sobie już przeczytamy, gdzie pisze tak, od 43. Zacznijmy tutaj, może nawet i okej. A pewna kobieta, która od 12 lat cierpiała na upływ krwi, całe swe mienie wydała na lekarzy, z których żaden nie mógł jej uleczyć. Podeszła z tyłu i dotknęła frędzli jego płaszcza, a natychmiast ustał jej upływ krwi. I to, co mnie ciekawi, bo zobaczcie, co Jezus mówi. Jezus nie mówi cały czas, kto dotknął teraz tutaj mojego płaszcza, tak jak było wcześniej w Ewangelii Marka, prawda? Jezus mówi tak. Lecz Jezus zapytał, kto się mnie dotknął?
Lecz Jezus zapytał, kto się mnie dotknął? Gdy wszyscy się wypierali, Piotr powiedział: Mistrzu, to tłumy zewsząd cię otaczają i ściskają. Zobaczcie, drugi raz Jezus powtarza. Lecz Jezus rzekł: ktoś się mnie dotknął, bo poznałem, że moc wyszła ode mnie. Jezus tu w Ewangelii Łukasza wyraźnie kładzie nacisk, że ktoś się mnie dotknął, a nie mojego ubrania. Można by tu polemizować oczywiście, bo pomijając już tą wiedzę, że mamy, że człowiek jakby nie było posiada pewną aurę, ta aura jest niczym innym, jak po prostu zawiera pewien kod o danym człowieku, prawda? To jest wspólnie działa ze sobą. Wiemy, że ubranie, które jest na danym ciele, no to można by powiedzieć, że jest tak, dotykając się danej osoby, nawet jeśli jest ubrana, można by powiedzieć, że dotyka się bezpośrednio jej ciała, tak? Ja na przykład pamiętam, jak się chodziło w swetrach w zimę, prawda? Jak się czasami ściągało sweter, to się elektryzował, aż takie przecież iskry czasami szły, prawda? Z tego swetra. Strzelał normalnie, no bo jakieś ładunki elektryczne gdzieś właśnie na tym swetrze się powodowały ten efekt. Było też tak, że jak się ściągało ten sweter właśnie, to aż włosy na ręce, prawda, jak się ściągało ten sweter i się przybliżało do ręki, to włosy normalnie do góry się podnosiły. Także to pole jakieś elektryczne, które my posiadamy, mając na sobie jakieśkolwiek ubranie, przez to ubranie tak samo ono przenika. Powiedzmy, że to ubranie jest nasiąknięte tą naszą energią, naszym polem, jak to będzie pole elektromagnetyczne, ja nie jestem fizykiem, w każdym razie wiemy, o co chodzi, prawda? Więc co innego jest dotknąć się szat, w której jest ubrany dany człowiek, w tym przypadku Jezus Chrystus, a co innego dotknąć się jakichś tam leżących szat na ziemi, na które padł rzekomo jakiś cień. I o tym później, bo to chyba chciałem jeszcze później porównać. Więc tak, to było Łukasza, co tutaj żeśmy sobie to już omówili. Tutaj Jezus cały czas wyraźnie mówi, kto się mnie dotknął. Jezus to nie mówi, kto się moich szat dotyka, no ale okej. Taka mała różnica między tym samym opisem w Ewangelii Łukasza, a w Ewangelii Marka. I teraz zobaczmy sobie jeszcze do Ewangelii Marka, co chciałem tutaj przeczytać, bo to jest bardzo ważne. Bo przede wszystkim dobrze wiemy z Ewangelii, z tych czterech, że Jezus wszystkie cuda, które dokonywał, dokonywał przede wszystkim słowem, prawda? Słowem dokonywał i dużo jest też przypadków opisanych, że mimo to, że coś powiedział, jeśli uzdrawiał jakąś osobę, to ją też i dotykał.
Ale przede wszystkim uzdrowienie wynikało z wolnej woli Jezusa, jak i potem z wolnej woli apostoła. Jeszcze raz, zobaczmy sobie tutaj do Ewangelii Marka na samym początku. To będzie pierwszy rozdział i od wersetu 40. Uzdrowienie trędowatego. Bardzo ważne, posłuchajcie. Wtedy przyszedł do niego trędowaty i upadłszy na kolana, prosił go, czyli Jezusa Chrystusa. Prosił go, słuchajcie. Jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Widzicie, że uzdrowienie miało miejsce nie tylko, że Jezus wyciągnął rękę i dotknął chorego, nie tylko Jezus, że powiedział słowo, bo wraz z tym słowem też szedł czyn. Jezus mówił, że cię uzdrawiam, ale jednocześnie to czynił, dotykając. I tych przykładów jest mnóstwo w Ewangeliach, tak? Poza tym to wszystko wynikało z woli Jezusa, prawda? To wynikało z woli Jezusa. Więc teraz zastanówmy się, czy cień, który jest martwy, a przede wszystkim jest niemy, może jakąś moc Bożą przekazywać jakimś tam opaskom czy innym tam apaszkom, które te z kolei nabierają tej mocy i potem w zetknięciu się z daną chorą osobą potrafią uzdrowić tą chorobę, czy to z opętania demonów, czy z jakiejś choroby fizycznej, tak? Jakoś nie bardzo. Nie bardzo, ja w to przynajmniej nie wierzę. I przede wszystkim trzeba się zastanowić, jak to się ma do Słowa Bożego, takie cuda niewidy. Bo zobaczcie teraz do Marka, sobie tutaj zobaczymy właśnie na sam koniec Ewangelii, kiedy Jezus po zmartwychwstaniu, zanim już wstąpił do nieba, zobaczmy bardzo ważny nakaz. I teraz tu dlatego popieram protestantów, którzy twierdzą sola scriptura, bo rzeczywiście albo się trzymamy tego, co jest napisane w Słowie Bożym, albo trzymamy się tego, co tak zwani kapłani Kościoła katolickiego sobie wymyślą. Bo w Ewangelii Marka na samym końcu, 16 rozdział, czytamy tak, od którego to będzie wersetu. Ostatni nakaz. I to jest od 15 wersetu, gdzie Jezus i rzekł do nich, czyli do swoich apostołów Jezus mówi tak. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu Stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. I kluczowe słowa. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą. Ok, w imię moje, czyli w imię Jezusa Chrystusa. Czy teraz martwy, niemy cień może w imię Jezusa Chrystusa wyleczyć i uzdrowić jakiegoś człowieka? Nie. Natomiast jeśli w takich przedmiotach działają jakieś demoniczne siły, jest to możliwe, że taka relikwia, taki przedmiot może uzdrowić jakiegoś człowieka, prawda? Ale kiedy przeczytaliśmy sobie teraz właśnie to z Ewangelii Marka, że nakaz jest taki: te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą w imię moje. I tu teraz właśnie sobie przejdźmy do Dziejów Apostolskich, do trzeciego rozdziału, gdzie czytamy od samego początku. Od samego początku czytamy tak. Zobaczcie, dotyczy apostoła Piotra. Uzdrowienie chromego. Gdy Piotr i Jan wchodzili do świątyni na modlitwę o godzinie 9, wnoszono właśnie pewnego człowieka chromego od urodzenia. Umieszczano go codziennie przy bramie świątyni zwanej Piękną, aby wchodzących do świątyni prosił o jałmużnę. Ten, zobaczywszy Piotra i Jana, gdy mieli wejść do świątyni, prosił ich o jałmużnę. Lecz Piotr, przypatrzywszy się mu wraz z Janem, powiedział: spójrz na nas. A on patrzył na nich, oczekując od nich jałmużny. Nie mam srebra ani złota, powiedział Piotr, ale co mam, to ci daję. W imię Jezusa Chrystusa, Nazarejczyka, chodź. I ująwszy go za rękę, i ująwszy go za prawą rękę, podniósł go, a on natychmiast odzyskał władzę w nogach i stopach. Zerwał się i stanął na nogach i chodził. I wszedł z nimi do świątyni, chodząc, skacząc i wielbiąc Boga. Czyli widzimy, że tu tak samo Piotr zrobił jak Jezus Chrystus. Za słowem szedł czyn. Piotr powiedział, wyciągnął rękę, dotknął i chory został uzdrowiony. Więc teraz Przeczytałem wszystko to, co sobie tutaj zapisałem, więc teraz takie właśnie małe podsumowanie. Jak te relikwie mają się do Słowa Bożego? Czy relikwie, które są nieme, martwe same w sobie, mogą w imię Jezusa Chrystusa uzdrowić chorego człowieka lub opętanego przez jakieś demony, wypędzić z niego złe duchy? No, chyba raczej nie. Także ja sądzę, że pomijając fakt, że być może pewne tutaj słowa zostały celowo dopisane lub w taki czy inny sposób napisane, bo przecież wiemy, że Kościół katolicki, który dawniej w średniowieczu mordował ludzi za posiadanie Biblii, a dzisiaj ją produkuje na wielką skalę, produkuje Biblię, chyba tylko dlatego, że wcześniej po dobrych oględzinach i po odpowiedniej manipulacji wydał na światło dzienne Biblię w taki sposób, no, w jaki ją możemy mieć. Także no, ja w tym nagraniu dziękuję za Waszą uwagę i tak jak mówię, no, co do tych relikwii, których tak Kościół jest przepełniony, ja po prostu uważam to za okultyzm, za magię. Tak samo jak zresztą mamy w księdze Tobiasza. Tam przecież jest magia, okultyzm, tak? Kto nie czytał, niech sobie przeczyta księgę Tobiasza i zobaczy, <laughs> jakie tam są cuda i jaka magia się dzieje. A magia przez Boga w Starym Testamencie była potępiona. Dobrze, kończę w tym nagraniu. Dziękuję za Waszą uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.